W tym roku namawialiśmy Kraśniczan do uczenia się przez całe życie. Społeczna Agencja Rozwoju Lokalnego po raz pierwszy próbuje zmienić nasze nastawienie do uczenia się, tak aby nie kojarzyło się ono tylko z obowiązkiem szkolnym. W dniu 7 maja w Centrum Kultury i Promocji odbyły się centralne obchody Dni Uczenia się Dorosłych.
Głównym celem Dni Uczenia się Dorosłych jest przełamanie barier osób starszych do ciągłego doskonalenia się i zdobywania wiedzy, a także uświadamianie, że uczenie nie jest przypisane tylko ludziom młodym, a ciągłe podejmowanie wysiłku dla poszerzenia posiadanej wiedzy, zwiększenia własnych kompetencji i umiejętności powinno stać się powszechną praktyką. Określenie uczenie się dorosłych obejmuje wszystkie formy nauki, zarówno szkoły, uczelnie, kursy, szkolenia, jak również samodzielną naukę, czy taką, która stanowi element życia codziennego.
Kampania społeczna, czysto społeczna, uczenie się dorosłych, która pierwszy raz odbywa się tak naprawdę w województwie lubelskim. Pierwszy raz na taką skalę i też lokalnie. Agencja Rozwoju Lokalnego została koordynatorem tej kampanii w tym roku. W ubiegłym roku niestety żadne takie działania nie odbywały się na terenie województwa lubelskiego, ale myślę, że może pogoda niekoniecznie sprzyjała tym wszystkim naszym działaniom do końca, ale też nie przestraszyła tych, którzy faktycznie tematem kształcenia są w jakikolwiek sposób zainteresowani. Mówimy o kształceniu się dorosłym, kształceniu ustawicznym. Chodzi o podnoszenie kompetencji, kwalifikacji, ale też pewnych umiejętności, nie tylko czysto zawodowych, ale społecznych, takie, które przydają się tak naprawdę w normalnym życiu rodzinnym czy społecznym.
Koncepcja kształcenia się przez całe życie zyskała w Unii Europejskiej wymiar priorytetowy. Przez tę kampanię społeczną Agencja Rozwoju Lokalnego chce otworzyć osobom dorosłym ścieżkę dalszego rozwoju, dodać im pewności siebie i wiary we własne możliwości. W ramach tej kampanii każdy miał okazję odwiedzić stoiska firm szkoleniowych z całej Polski, które przedstawiły propozycje szkoleń i warsztatów otwartych dla wszystkich chętnych oraz punkty doradcze, gdzie można było skonsultować swoje plany dalszej edukacji i kierunków rozwoju. Dni Uczenia się Dorosłych są nową inicjatywą i miejmy nadzieję, że będą dobrą zachętą do rozwijania się nie tylko wśród młodych ludzi.